Dla wielu z nas słońce kojarzy się z plażą, opalaniem się. Rzadko kto zdaje sobie sprawę z tego, że promienie słoneczne to niewyczerpane źródło energii. Tymczasem słońce to wielki nuklearny kocioł, w którym wodór przemienia się w hel. Powstaje przy tym ogromna ilość energii.
W rzeczywistości trzydzieści procent z niej odbijane jest z powrotem w przestrzeń kosmiczną. czterdzieści siedem procent zużywane jest na ogrzanie powietrza w atmosferze. Niecałe dwadzieścia siedem procent grzeje wodę na naszej planecie. Tylko sześć setnych procent energii słonecznej wykorzystują rośliny do procesu fotosyntezy.
Chociaż wydaje się, że jest to bardzo niewielka proporcja tej energii, to przekłada się to na bardzo duże ilości masy organicznej, którą rośliny wytwarzają corocznie. Szacuje się, że może to być mniej więcej od stu pięćdziesięciu do dwustu miliardów ton rocznie, co oznacza, że o tyle przybywa nam materii organicznej na Ziemi, chociaż z drugiej strony część materii oczywiście jest rozkładana i wraca w postaci uwolnionego dwutlenku węgla z powrotem do atmosfery.
Fotosynteza jest możliwa dzięki tym komórkom. Rośliny przetwarzają dwutlenek węgla z wykorzystaniem promieniowania słonecznego. To jeden z najważniejszych procesów biochemicznych zachodzących na Ziemi. Dzięki fotosyntezie mamy tlen. Proces ten przyczynia się też do wzrostu materii organicznej, a ta może być dla nas źródłem energii. Dotychczas najbardziej powszechnym sposobem otrzymywania energii jest nie słońce, ale ropa naftowa, gaz ziemny, węgiel kamienny i brunatny. Są to źródła energii nieodnawialnej. To one wpływają na zmianę klimatu, nadmierną ilość dwutlenku węgla w atmosferze. Świat zmierza w innym kierunku.
Przyszedł czas, że musimy się zmierzyć z nie lada ważkim problemem, co dalej z naszą energetyką w Polsce. Z jednej strony jesteśmy zobligowani przez pewne ustalenia i światowe, i w Unii Europejskiej, żeby zwiększać potencjał energetyki odnawialnej wytwarzanej przez tak zwane źródła odnawialne, a z drugiej strony cały nasz system energetyczny w Polsce jest w tej chwili oparty na węglu kamiennym, węglu brunatnym.
Co się dzieje w Wielkopolsce? Mamy dużą kopalnię odkrywkową w subregionie konińskim, duży system wytwarzania energii, jest to około dziesięć procent udziału całej energii w Polsce, a także musimy wdrażać te ustalenia europejskie.
A one nakazują redukcję dwutlenku węgla. Spaliny z kotłów zespołu elektrowni Pątnów-Adamów-Konin są coraz bardziej czyste. Wpływ na to mają nie tylko nowoczesne instalacje do odsiarczania. Już od kilku lat do współspalania z węglem wykorzystuje się tu także biomasę. Zielona energia to przyszłość. Elektrociepłownie mają obowiązek zwiększać jej udział w produkcji. W Koninie ukończony zostanie wkrótce nowy piec do spalania biomasy. Ze spalania odpadów leśnych i rolnych powstanie czysta energia.
Od momentu, kiedy współspalamy biomasę, to do dwa tysiące piątego roku została uniknięta emisja około dwa miliony trzysta tysięcy ton C O dwa. Nie bez powodu Unia Europejska wprowadziła w swoim pakiecie klimatycznym regułę trzy razy dwadzieścia, w której mówi się o dwudziestoprocentowym, między innymi dwudziestoprocentowym ograniczeniu emisji C O dwa. Pomagamy tutaj tymi instalacjami, żeby nie pogłębiać procesu, procesu ocieplenia klimatu.
Ważne jest to, że otwierają się możliwości wykorzystywania pozostałości, także tych rolniczych, których w Wielkopolsce jest pod dostatkiem. Słoma, jeśli nie zostanie przez rolników użyta w gospodarstwie, niszczeje, staje się odpadem. W dużych elektrociepłowniach wielkopolskich niechętnie ją widzą, bo to trudny produkt. Można go jednak bezpośrednio spalić w piecu lub przetworzyć na brykiety. Dla pana Romana Długiego słoma to surowiec, którym można zastąpić węgiel. Jego firma sprzedaje technologię brykietowania słomy niemal na całym świecie.
Pomyśleliśmy, że w dobie braku paliw kopalnych trzeba już do tego przyłożyć się bardzo konkretnie, czyli wymyśleć taki biznes, który da ludziom i pieniądze, i zagospodarowanie odpadów tych rolniczych i stworzyć z tego właśnie paliwa, które zaliczamy do energii odnawialnej.
Czyli to nie jest tylko moje wrażenie, że balotów na polach na polskiej wsi jest za dużo, że one są niewykorzystane.
Tak, one są niewykorzystywane. Czasami nawet słoma jest spalana na polu, bo jest nadwyżką, prawda? Nie można tego za bardzo gdzie schować. To są duże objętości. I dlatego nasz pomysł jest bardzo prosty.
Mhm.
Zebrać wszystko, co jest możliwe w pozostałościach rolniczych do zagospodarowania na paliwa odnawialne.
Dlaczego spalanie słomy jest ekologiczne? To też spalanie.
Tak, bo rośliny, które rosną, pobierają z atmosfery dwutlenek węgla.
Mhm.
I ten dwutlenek wydzielają podczas procesu spalania. Czyli reasumując, wszystko daje nam bilans zerowy, czyli nie wprowadzamy gazów cieplarnianych dodatkowych, nie spalamy paliw kopalnych, tylko te, które nam co roku się odnawiają.
To jedna z brykieciarek, którą zbudował pan Roman Długi.
Czy to jest wysokoenergetyczne paliwo?
Wartość energetyczna jest w granicach szesnastu megajouli. Porównując z węglem, jest to dwadzieścia pięć procent więcej trzeba masy brykietów, aniżeli węgla średniej jakości. Czyli jest to jak najbardziej ekwiwalent do paliw innych stałych, jak węgiel, węgiel brunatny, kamienny, czy nawet torf, a nawet drewno, którego też ciągle będzie brakowało.
Biomasa to głównie pozostałości i odpady. Można ją jednak pozyskiwać również z tak zwanych roślin energetycznych. Taką rośliną jest na przykład miskant olbrzymi, zwany też trzciną chińską. Uprawia się ją także w Wielkopolsce. Ta plantacja znajduje się koło Lubasza.
Ponieważ jest to roślina z pochodzenia stepowa, więc nawet na glebach piaszczystych bardzo dobrze sobie radzi. Ma bardzo rozbudowany system korzeniowy, który bardzo głęboko sięga i susze jej w żaden sposób nie zagrażają. Także na słabszych kompleksach, nawet piątej, szóstej klasie, ta roślina potrafi uzyskać około piętnastu do szesnastu ton z hektara. Licząc pracę i usługi, wszystko nakładowo, uzyskujemy około tysiąca stu do tysiąca dwustu złotych z hektara czystego zysku rocznie.
Wykorzystanie biomasy nie szkodzi środowisku. Poza tym ogrzewanie nią staje się opłacalne. Trzcianka jest jak na razie jedynym miastem w Wielkopolsce ogrzewanym biomasą z drewna.
Kiedyś tutaj była ciepłownia tradycyjna na paliwo węglowe. Były zainstalowane pięć kotłów o łącznej mocy pięćdziesiąt pięć megawatów. Po całkowitej modernizacji, po przejściu na te paliwo mamy jedenaście megawatów i na pewno, jak wiemy, jest to z korzyścią i dla środowiska, i wydaje nam się, że dla, dla tutaj ogólnego społeczeństwa. Tu akurat ciepłownia jest zlokalizowana w rejonie wysoce zalesionym. Praktycznie na, na wielu hektarach można pozyskiwać ten, ten materiał. Oczywiście jest to wycinane wszystko pod kontrolą. Jakieś połacie zdewastowane bądź zniszczone przez huragany.
I generalnie można powiedzieć, że paliwo jest tutaj dostępne na miejscu, nie musimy tego nigdzie więcej szukać.
Ma pan jakieś e, przykłady, jak to wygląda w Europie?
Z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że na rynku niemieckim tego typu instalacji, ale jeszcze i mniejszych, lokalnych jest bardzo, bardzo dużo. Po prostu wykorzystuje się lokalne, naturalne zasoby odnawialne. Na przykład, jeżeli jest teren rolniczy w Niemczech, tam pewna grupa ludzi buduje instalację na kotłownię opalaną na przykład słomą po ścince tam żniwnej. Tak? Z kolei w innym rejonie, gdzie jest dużo chlewni, prawda, buduje się biogazownię, tak? Czyli odzyskuje się gaz po procesach tam gnilnych, prawda? I tego typu instalacji jest bardzo dużo na pewno w Europie Zachodniej. Ale mówię, powtarzam, to są instalacje czysto lokalne, pod warunkiem, że jest lokalne źródło paliwa.
Po węglu, ropie i gazie biomasa, szczególnie z odpadów rolniczych, stanowi na świecie czwarte pod względem wielkości źródło energii. Wielkopolska, region rolniczy, ma ogromne możliwości wykorzystania biomasy do pozyskiwania energii elektrycznej. W Skrzatuszu niedaleko Piły powstała pierwsza w Wielkopolsce biogazownia, która dostarcza tyle energii, że wystarczyłoby to na oświetlenie i częściowe ogrzanie niewielkiego miasteczka. Zlokalizowano ją obok gorzelni.
Panowie, moglibyście mi pokazać cykl produkcyjny w biogazowni?
Oczywiście, jak najbardziej. Zaczynamy całą logistykę biogazowni od podania substratu wsadu energetycznego, który tak,
Czyli tej naszej słomy, odpadów pogorzelnianych, ubojowych i tak dalej, tak?
bojowych również i od tego, że zaczyna się tu przywozić i wrzucać kiszonkę kukurydzy do silosu. Odbywa się to wszystko mechanicznie przy pomocy ładowarki. Natomiast rurociągiem z gorzelni bezpośrednio do zbiornika mieszalnikowego przesyłana, przepływa wywar gorzelniany.
Stąd?
Tak, tutaj z tej gorzelni jest rura pod ziemią, doprowadza nam wywar gorzelniany do biogazowni. I ten wywar gorzelniany jest mieszany z poszczególnymi tak zwanymi kosubstratami.
To jest serce biogazowni. Na czym polega praca, która tu się odbywa w tych zbiornikach?
No tak można powiedzieć, że to jest serce. Tutaj trafiają zmieszane substraty do procesu fermentacji.
I do pracy zabierają się tak naprawdę bakterie, kilka ich rodzajów. Rozdrabniają ten substrat na takie drobniutkie cząstki, które potem przetwarzają na metan i dwutlenek węgla. Najbardziej zależy nam na metanie, który trafia potem do silnika i wytwarzana jest z niego energia.
Panowie, jesteśmy w sterowni. Czy to jest mózg biogazowni?
Tak, to jest miejsce, w którym sterowana jest cała instalacja.
Tutaj komputer automatycznie steruje wszystkimi urządzeniami, wszystkimi pompami, dozownikami i to wszystko jest zobrazowane na e, ekranie komputera, w takim podglądzie. Ten sam podgląd, tak, taką samą wizualizację mamy dostępną w naszym laboratorium w Poznaniu. Jeżeli tutaj się dzieje coś złego, to możemy tam na miejscu reagować.
Również w Poznaniu, na Uniwersytecie Przyrodniczym trwają prace nad uruchomieniem własnej biogazowni. Potrzebni są specjaliści, bo w tej dziedzinie mamy dużo do zrobienia.
Na chwilę obecną jest około piętnastu biogazowni rolniczych w Polsce. Gdybyśmy chcieli przyjąć, gdybyśmy chcieli wybudować tą liczbę dwóch, dwóch i pół tysiąca biogazowni, które planuje rząd, aby powstały do dwa tysiące dwudziestego roku, to tak naprawdę od dzisiaj codziennie powinna powstać biogazownia o mocy gdzieś jednego do dwóch megawatów.
A jak to wygląda na świecie? Te problemy z biogazowniami to jest problem nasz, lokalny czy ogólnoświatowy?
No właśnie to jest problem nasz lokalny. Już za zachodnią granicą w Niemczech jest w tej chwili ponad sześć i pół tysiąca biogazowni, ciągle powstają nowe. Jeśli chodzi o wschód, e, daleki wschód, to liderem, absolutnym liderem światowym pozostają Chiny. Na chwilę obecną jest tam ponad trzydzieści milionów biogazowni. Faktem jest, że w większości są to małe przydomowe biogazownie, ale one są. W ciągu ostatnich pięciu lat wybudowano ponad dwadzieścia pięć milionów biogazowni w Chinach.
Energia z biogazowni, nawet takich małych, przydomowych, może wydatnie poprawić bilans tak zwanej zielonej energii. Wkrótce